Chcesz prawdę? Co wolisz, prawdę czy romantyczną bajkę? Będziesz skrzywdzony. Prędzej czy później. Potkniesz się. Popełnisz błąd. Będzie bolało. Nie ma drogi, gdzie będziesz zabezpieczony. Owszem, podstawowa analiza, podstawowe takie sprawdzanie rzeczy, okej. I lecisz. Wiedząc o tym, że obojętnie ile będziesz analizował, jak polecisz do przodu, potkniesz się. Teraz, pytanie jest takie. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego tak bardzo chcesz być zabezpieczony? Dlaczego tak bardzo chcesz upewnić się, że nie będzie krzywdy, że nie będzie bolało, że podejmiesz tą dobrą decyzję, że zrobisz tą właściwą rzecz, tą dobrą rzecz. Że będziesz tym dobrym chrześcijaninem na przykład, nie? Albo tym dobrym człowiekiem. Dlaczego tak bardzo chcesz tego? Dlaczego sprawdzasz i tak cały czas kontrolujesz te zachowania, tak żeby wyszły dobrze? Sprawdzasz człowieka, czy na pewno, czy to będzie dobra decyzja, tak? Dlaczego analizujesz tak dużo? Bo nie masz wiary, bo nie czujesz, że stoi za tobą taki flow. Czujesz tylko intelekt. Polegasz tylko na tym, co widzą twoje oczy. Polegasz na swojej percepcji. I to jest mało. Nie masz takiej wiary, nie stoi za tobą taka rozpędzona energia, na której się opierasz, w którą zainwestowałeś i leci razem z tobą. Taki flow twój, taki twój personalny flow, który sprawia, że wierzysz, że okej, wejdę w tą sytuację i wierzę na bazie tego mojego flow, wierzę, że zauważę te odpowiednie rzeczy, które powinienem zauważyć. To będzie skomplikowana sytuacja i ja nie będę polegał na intelekcie, że przypomnę sobie o każdej sytuacji, przypomnę sobie o każdej wiedzy, którą kiedyś przeczytałem i podejmę tą decyzję i analizuję. Nie polegasz na tym tylko. Spalisz się, jak będziesz polegał na tym. Jak masz energię, która stoi za tobą, to po prostu czujesz taką wiarę, że okej, wejdę w tą sytuację i tak okej, będą momenty, w których nie będę wiedział, co robić i wierzę, że przyjdzie mi ta odpowiednia rzecz do głowy. To już jest moc. To już jest taka, to odblokowuje cię, masz większą swobodę i wchodzisz w sytuację i jesteś spokojniejszy. I dzięki temu wychodzą ci też lepsze rzeczy. Więc jak polegasz tylko tutaj na intelekcie, na swojej percepcji, na tym, co zauważysz, na tym, co przeanalizujesz. Po pierwsze, nie widzisz wszystkiego, nie możesz zobaczyć wszystkiego, więc to jest takie bez sensu. A po drugie, spalisz się. A po trzecie, gdy idziesz podjąć jakąś decyzję, to nie możesz Przypomnieć sobie ten cytat, którego przeczytałeś z Instagrama jakieś 3 lata temu, który jest tym idealnym cytatem na ten konkretny dzień, co powinien zrobić. Są pewne uniwersalne prawdy, nie? Jest mnóstwo uniwersalnych prawd. Wejdź na Instagrama, będą różne takie hasła, takie uniwersalne prawdy, takie rzeczy, które czytasz i mówisz, kurczę, no to jest to. I tak, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to, to jest. I jest miliony tych takich zdań, takich uniwersalnych praw, takich uniwersalnych stwierdzeń. Jest miliony takich rzeczy. Ale to nie są absolutne rzeczy. To nie jest absolutna prawda. To są uniwersalne prawdy. W tej sytuacji w życiu ta uniwersalna prawda jest odpowiednia. Tamtej ignorujesz. W tej sytuacji w życiu dokładnie ta uniwersalna prawda, którą słyszałeś parę dni temu, która myślisz sobie, ale jest piękna, jak użyjesz ją, to jest porażka, to jest źle. Nie powinieneś użyć nawet tej uniwersalnej prawdy w tej sytuacji. Życie jest zniuansowane, na każdym kroku dzieje się dużo skomplikowanych rzeczy i w każdej sytuacji nałożysz jakąś uniwersalną prawdę, która pasuje akurat do tej sytuacji. Na przykład Jezus powiedział, jak ktoś cię prosi, to daj mu. Jeżeli stajesz się jak taki faryzeusz, nie? I słyszysz zdanie i robisz dogmat z tego, to weźmiesz to i nałożysz to na każdą sytuację w życiu. I później podejdzie do ciebie taki bezdomny i powie ci, daj mi pieniądze. Jak robot. Jezus powiedział, że jak cię proszę, to daj. Masz pieniądze. Bezdomny mówi ci, daj mi więcej. Prosi mnie, to mu dam. Dajesz mu więcej. Bezdomny mówi, daj mi wszystko, co masz. Jezus powiedział, jak proszę, to daj. Dajesz mu wszystkie pieniądze, które masz. Bezdomny mówi, chodźmy do banku i daj mi wszystkie swoje oszczędności. Jezus powiedział, jak proszę cię, to daj. Co, pójdziesz do banku, wyciągniesz wszystkie pieniądze i dasz jemu? Każda uniwersalna prawda to nie jest takie coś, że o, mam to i teraz jestem bezpieczny. To może się nie sprawdzać w takiej sytuacji, to może się nie sprawdzać w takiej sytuacji. Życie jest zniuansowane. Więc jak polegasz na intelekcie, to co? Będziesz chciał podjąć decyzję i będziesz skanował wszystkie uniwersalne prawdy, wszystkie rzeczy, które czytałeś i słyszałeś, wszystkie rzeczy, które poczułeś kiedyś i wybierzesz te odpowiednie. Nie ma szans. Nie ma szans.
Więc ważne jest to, żeby mieć takie flow, taką kulę rozpędzoną, która się turla razem z tobą, której możesz zaufać, która idzie w jakimś konkretnym kierunku. Teraz, co to jest ta energia? Ta energia, która stoi za tobą. To jest w pewnym sensie taka wyższa, wzniesiona wersja ciebie. Nie? Niektórzy ludzie nazywają to wyższy ja, niektórzy ludzie nazywają to dusza. To coś większego, to coś, co czujemy wszyscy, że jesteśmy więcej, nie? Tak, nie jesteśmy tutaj intelekt i percepcja, tylko czujemy, że jesteśmy więcej, nie? W każdej kulturze, od początku czasu wszyscy ludzie intuicyjnie czują, nie można tego udowodnić, ale każdy wie o tym, że jest coś więcej. Teraz, co to jest? Jak to rozwinąć? Jak się połączyć z tym? Z tym wyższym ja, powiedzmy. Taki prosty krok to jest to. Weź sobie, wyobraź, jaka jest ta idealna wersja ciebie, ta najbardziej wzniesiona wersja ciebie. Wyobraź sobie. Samo to, że zaczniesz sobie wyobrażać, to zauważysz, że pewne wzorce konkretne się pojawiają. Wyższa wersja ciebie jakby działała. Co by zrobiła dzisiaj? Co by zrobiła w tej sytuacji? Ta wzniesiona wersja ciebie. Jakby potraktowała tego człowieka? Gdy wstajesz rano, ta wzniesiona wersja ciebie, jakie ma nawyki? Co robi? Jakie decyzje podejmuje? Przyjdą ci rzeczy do głowy, gwarancja. Przyjdą ci rzeczy do głowy. Tak, każdy ma jakieś takie połączenie w sobie. Jak sięgniesz i wyobrazisz sobie, to dostaniesz pewien wzór, nie? Zauważysz, że ta wzniesiona, najwyższa wersja mnie, gdy wstaje rano, robi to. Później pracuje w taki sposób. Ma takie ramy i granice wokół pracy. Dla rozrywki robi takie rzeczy. Traktuje ludzi w taki sposób. Spędza czas w ten sposób. Robiąc to, inwestując w to. Na odpoczynek robi to. Przyjdą ci rzeczy do głowy. Ta wzniesiona, najbardziej szlachetna wersja ciebie. Jak możesz zacząć się stawać tą wersją siebie? Po prostu wiesz, co by robiła ta wersja ciebie? I zaczynasz wykonywać chociaż jakąś część tych rzeczy. Wysyłasz sygnał i decydujesz, że będziesz bardziej jak ta wersja ciebie. I będą poświęcenia. W wszechświecie, w kosmosie, w istnieniu. Ani rusz bez poświęcenia. Poświęcenie to jest po prostu codzienność. Cały czas, w każdym momencie poświęcasz coś. Każda decyzja to jest poświęcenie. Ja teraz nagrywam film, poświęcam wszystkie inne rzeczy, które mógłbym robić, które mogłyby być nawet przyjemniejsze.
Wstaniesz rano, jutro i postarasz się zrobić chociaż 3 z tych rzeczy, które by zrobiła ta wyższa wersja ciebie. I gdy je zrobisz, to może się rozregulujesz emocjonalnie. Bo nie robisz tych rzeczy zazwyczaj, są trudne, emocjonalnie takie obciążające. Tak, to, że zmienisz rutynę, to cię rozreguluje. To, że wykonasz pewną czynność, którą by zrobiła ta wyższa wersja ciebie, to może sprawi, że stracisz trochę spokoju. W swoim rutynowym życiu stracisz trochę spokoju. I to jest twoje poświęcenie. Poświęcasz utratę trochę spokoju. O, trochę takie nieprzyjemne emocje. O, rozregulujesz się emocjonalnie i będziesz trochę zagubiony. To jest twoje poświęcenie. Teraz rozczarujesz się, bo zauważysz, że ta wyższa wersja ciebie w ciągu dnia by zrobiła to, by zrobiła to, tam się by zachowała tak, tam by wykonała tą rzecz, tu by pracowała w taki sposób. Zauważysz, że nie możesz stanąć na tej wysokości. Nie możesz. Nawet jak ustalisz, że będziesz miał perfekcyjny dzień, to się potkniesz, bo zapomnisz o czymś. Spróbuj. Spróbuj zrobić ten perfekcyjny dzień. Czegoś zapomnisz. W jakimś momencie zauważysz, że nie byłeś świadomy i nie zrobiłeś tej perfekcyjnej rzeczy. Więc potkniesz się i to cię rozczaruje, ale wysyłasz sygnał. Twoja intencja jest mocna. Chce się połączyć z tą wyższą wersją siebie. Jak będziesz się łączył z tą wyższą wersją siebie, to będziesz się stawał nią powoli. Będziesz pod wpływem jej. Będą ci przychodziły więcej rzeczy, które robi ta wyższa wersja ciebie, do głowy. Będziesz się łączył, będziesz stwarzał relacje, powiedzmy, z tą wyższą wersją siebie, robiąc te rzeczy, które robi, naśladując ją. I będziesz stawał się trochę bardziej jak ona i będzie twoje myślenie stawało się bardziej jak ta wyższa wersja ciebie. I przez to, że twoje myślenie będzie trochę inne, to będzie ci też łatwiej wykonywać te rzeczy, które robi ta wyższa wersja ciebie, bo synchronizujesz się z tym samym myśleniem. To jest taka transformacja.